Jak zamontować taki przycisk? O, żeby wam brama chodziła. Dziś to pokażę. Cześć. W poprzednim filmiku pokazałem wam, jak tutaj bramę regulowałem, co robiłem, jak resetowałem napęd IsoMatic 500. Teraz dzisiaj w tym odcinku już sobie kupiłem przycisk dzwonkowy, który będzie tutaj umieszczony. Przycisk dzwonkowy, czyli taki impulsowy. Ja akurat Schneidera, mam wszystkie gniazdka, więc taki. Tutaj prowizorka jest lampka. No i ten przycisk będziemy podłączać. Na razie go sobie odłożę. Pociągnąłem sobie tutaj, akurat miałem taki przewód 4x1 linka. Dwie żyły wykorzystujecie do tego, także spoko. I teraz zabiję się. Pokażę wam, jak to podłączyć. Tutaj mamy, nie wiem, czy to widać. O, teraz będzie widać. Tu mamy styki i tutaj jest taki diagram, symbol, że przycisk tutaj trzeba podłączyć pod taki zwierny plus minus. Tu na dole to jest fotokomórka, tak? Jeżeli byście chcieli mieć fotokomórkę, można zestaw fotokomórki podłączyć i wtedy tak to mniej więcej wygląda. No, także tu sobie podłączam przewód zaraz, pokażę wam co i jak. Podłączę sobie ten przycisk, sorry za bałagan, ale gdzieś te graty wszystkie z budowy trzeba wynieść do garażu najlepiej, więc taki przycisk. Jeszcze wam pokażę tutaj z tyłu, nie wiem, czy to widać, że przycisk tutaj ma on, jakby on by był przy załączeniu zwierany, tak? Tu się podprowadza napięcie, tutaj minus, tak? Czyli plus, minus, tak najbardziej łopatologicznie mówiąc, bo tak samo było tutaj, plus i minus. Dobra, muszę sobie obrobić kabel, jakoś to wszystko upchać i zaraz zobaczymy, czy to będzie działało, mam nadzieję. Dobra, przede wszystkim tak, ja zaczynam sobie tak, odpięcie prądu przede wszystkim. I teraz tak, zostawiam sobie trochę więcej kabla, bo nie wiem, co tutaj zrobię, jak go przymocuję. No, jeszcze nie wiem, jaki będzie sufit, także zostawiam sobie go troszeczkę więcej. Wykorzystujemy tylko dwie żyły, więc dwie żyły rozizoluję. Sobie wybieram tutaj szarą i brązową. Takie budżetowe nożyce, nie wiem, jak to się nazywa, do ściągania izolacji Hugerta. Powiem wam, trochę się zacinają, ale ogólnie dają radę. Dobra.
I teraz tak, szary stosujemy jako niebieski, czyli zamienny z minusem, brązowy jako plus. Powinienem je pobielić tutaj te przewody, ale nie mam przy sobie lutownicy, więc niestety będą takie, też to będzie działało. Pobielić cyną, jakby ktoś chciał. Trochę za dużo tej izolacji zdjąłem. Czy ja mam tutaj szczypce? Kombinerki mam, ale one są uszkodzone. Dobra, muszę poszukać szczypiec. Dobra, już jestem. Oczywiście wszystko pod ręką było, tylko ślepy. I teraz tak, tak jak mówiłem, minus. Zawsze jeszcze szarpię za kabel, żeby zobaczyć przewód, kabel. Żeby zobaczyć, czy jest ok. Nie chcę wejść. Dobra, weszło. Dobra, i sobie tutaj tak zostawiamy przewód. Klapka mi spadła. Dobra, i teoretycznie mamy podłączone, tak? Brąz plus, szary minus. Cyk. Jeżeli chodzi o ścianę, to już sobie zrobiłem. To odłożę na razie. Szary minus, brąz plus. Skręcamy. Czyli napięcie dajemy na brąz. No i w razie czego, jakby te kabelki się kiedyś tam uszkodziły, to mamy dwa dodatkowe, żeby podziałać, tak?
O, czy jakbym chciał bramę wjazdową sobie podłączyć i dwukanałowy taki przycisk dać. Dobra, i teraz tutaj sobie tak wsadzę prowizorycznie. Zaraz podłączymy. Tutaj musi się to upchnąć wszystko. Cich, ciach. Dobra, tak ma być. Ważne jest, żeby zrobić tak, żeby było na górze przycisk, nie? Znaczy na górze styczne, żeby na dół się włączał, nie? No to jest takie poprawne według elektryków. No i co? I zobaczymy. Podłączam i fajerwerki będą. No, brama zasygnalizowała gotowość do pracy. I co? Działa. Także prosta sprawa, naprawdę nie ma się czego bać. A macie tutaj przycisk, żeby nie chodzić z pilotem, nie sięgać. To jest mało estetycznie zrobione, bo tutaj będę miał jeszcze elektrykę przerabiać i zobaczymy, co tam jeszcze w garażu, jak tą płytę OSB. No i mamy. Proszę, jedzie. Przycisk. Tak jak z pilota. Raz, zamykamy. Drugi impuls zatrzymujemy, trzeci impuls otwieramy. Czwarty impuls stopujemy. No, także to wszystko. No, tu jestem jeszcze wam winny wyjaśnienie tak do zeszłego filmiku. Naciągnąłem trochę mocniej sprężyny, dlatego że brałem na słuch silnik, tak? Posłuchajcie. Chodziło mi o to, żeby on jak najbardziej na słuch jednakowo działał, żeby się nie było takiego czegoś, że miałem wrażenie, że on się w pewnych momentach męczy, więc trochę ponaciągałem tą sprężynę, więc trochę jest lepiej. No, także taki filmik, jeżeli jesteście zainteresowani, jak zresetować bramę do ustawień fabrycznych, żeby ona się Wam zaprogramowała, bo ona po podłączeniu do zasilania fabrycznie programuje się, tak? Sama zjeżdża 2 razy czy 3 razy i ustawia się. Jeżeli to źle zrobiliście, to macie na moim filmiku tym wcześniejszym, jakiś tam podobnego tu, nie wiem gdzie, jak to zresetować, bo podobno jest bardzo duży problem, żeby znaleźć to w internecie.
I tyle, nie? No, także dzisiaj trochę nie mam mocy już, bo już jest późno, ale zrobione, przycisk przymocowany, zamontowany, cyk, można sobie z zakupami iść, już nie szukać pilota, zamknąć i tyle. W przyszłości, bo jeszcze nie wiem kiedy, to znaczy nie wiem kiedy, nie wiem gdzie tak naprawdę, chcę zrobić jeszcze stycznik taki, który będzie sygnalizował mnie w salonie czy gdzieś. Widzicie, jak się ładnie zamyka, nic nie trzeszczy, nic nie piszczy, wszystko jest ok. Chcę zrobić taki stycznik, gdzie, żeby z lampką kontrolną, która będzie gdzieś w salonie i będzie mi sygnalizowała, że brama jest otwarta, tak? Gdzieś w dyskretnym jakimś miejscu będzie dioda, gdzie będę wiedział, będzie widać, że po prostu brama jest otwarta, nie będę musiał wychodzić, wchodzić, żeby szukać, czy sprawdzać, czy ona jest otwarta, czy zamknięta, także taki prosty patent zastosuję, ale to za jakiś czas, także jeżeli będziecie ciekawi, jak to wygląda, to zapraszam do śledzenia, lajkowania i subskrypcji. A jak już się pojawi ten odcinek, to pewnie podepnę pod ten film jakiegoś tam linka, bo później można tak coś zrobić i no i będziecie mieli jak zresetować, jak zrobić przycisk dzwonkowy do otwierania na ścianie, tak, bramy garażowej, no i jak zrobić taką kontrolkę otwarcia. Tu mnie trochę drażni to światło, ale to jest do wyjścia i ono świeci jakieś tam 30 chyba, czy sekund, czy minutę. No, ale tak jest. Także dzisiaj to wszystko, taki krótki filmik. Mam nadzieję, że się spodobał. Mam nadzieję, że się przyda. Zwykły przycisk dzwonkowy, tak. Zero filozofii, dwa kable, dwa przewody <clears throat> pociągnięte do silnika. Tam w silniku pokazałem co i jak. Proszę. Działa. Pozdrawiam, na razie.